Rzeka tysięcy ludzi w centrum stolicy. Tysiące haseł i transparentów.
Róbcie foto i posyłajcie w świat! Patrzcie, co tu się wydarzyło!
Oraz tysiące historii osób, które jej niosą.
Jeden raz w historii od osiemdziesiątego dziewiątego roku byliśmy tak zjednoczeni. Po śmierci Wojtyły. To jest drugi raz.
Z tej rzeki ludzi wyławiamy pojedyncze osoby, by opowiedziały nam, dlaczego protestują. Trafiamy na osoby wyjątkowe, jak ta dziewczyna na wózku inwalidzkim.
Chciałabym, żeby każda matka, która rodzi niepełnosprawne dziecko, wychowywała je dlatego, że tego chce, że czuje się na to gotowa, a nie dlatego, że jest do tego zmuszana.
Mają jeden wspólny cel – bunt przeciw władzy i wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji.
Ten jest mniej wulgarny. To było otwarcie puszki Pandory.
Pandora była kobietą.
A Pandora była kobietą, <laughs> dokładnie.
I dzisiaj jest wkurzona.
Dokładnie. Kobieta jest wkurzona.
Naszych bohaterów spotkaliśmy na demonstracji, ale każdy z nich zaprosił nas do siebie. Dominika ma dwadzieścia sześć lat i na protest przyjechała z Płocka. Walczy o prawa kobiet, w szczególności prawo do aborcji. Chciałaby, aby władzę w Polsce przejęła lewica. Czasów, gdy w Polsce rządziła lewica, zwyczajnie nie pamięta.
Lewica w Polsce nigdy nie była tak czysto lewicowa. To zawsze gdzieś tam zahaczało o centrum.
Czyli zbyt mało radykalni byli dla ciebie?
Nie lubię słowa radykalizm.
Zbyt mało lewicowi.
Myślę, że tak.
A to byli komuniści, trudno o, o bardziej lewicową lewicę.
W momencie, kiedy już wszedł kapitalizm, no to im bardziej chyba chodziło o to, żeby się nachapać.
To, to już nie byli komuniści.
To wie pan co, za dużo. To się wylało po prostu, wykipiało.
Komunistyczne rządy zna za to dobrze Monika, bo mieszkała na Kubie.
Nie Jarusia! Moja Pusia! Taka sama dyktatura, tylko dyktator mniejszy. To jest moje menu. Ono tutaj normalnie to wisi sobie.
Na protest przyjechała z Karpacza, gdzie prowadzi kawiarnię, która z powodu epidemii świeci dziś pustkami. Wcześniej przez siedemnaście lat mieszkała w Hawanie, gdzie była przewodnikiem turystycznym.
A może go pani do ręki pokazać, tego Fidelka?
A oczy... Ale oczywiście, że mogę, a nawet mu charakter.
Protestuje, bo jej zdaniem polska rzeczywistość w pewnych kwestiach zaczyna nieco przypominać tę kubańską.
To jest Fidelek. My żyjemy po prostu w państwie totalitarnym, tak? Co prawda duże to jest słowo totalitaryzm, ale na pewno po prostu żyjemy w jakimś takim państwie ograniczonym. Mam wrażenie, że buduje się w Polsce po prostu pierwsze katolickie, chrześcijańskie państwo na świecie po prostu. I ja się na to po prostu nie zgadzam.
Zależy nam na Polsce, na Polsce, w której każdy Polak mo- ma wolność.
Tę grupę znajomych też spotkaliśmy na proteście w Warszawie. Ale przyjechali z Łodzi, gdzie pracują, studiują i gdzie się poznali. Stepan pochodzi z Uzbekistanu. Uliczny protest to dla niego względna nowość. Twierdzi, że wie, co znaczy prawdziwa dyktatura, bo jego kraj jeszcze kilka lat temu nią był, a protestów po prostu nie było.
Zakazane i pojawi się nagle policja i człowiek, który próbuje coś donieść do władzy przez protesty, przez pikiety, od razu ma, zaczyna mieć problemy z policją.
Oni na proteście w Warszawie, mimo zakazów związanych z pandemią, nie zostali nawet spisani przez policję. Choć jego kraj jest państwem świeckim, to ludzie są przywiązani do tradycji muzułmańskiej.
To znaczy, że jeżeli jesteś w ciąży, to masz urodzić <laughs> dziecko po prostu i jeżeli już jesteś w piąty raz w ciąży, to będzie piąte dziecko po prostu.
A to już koleżanka Stepana, Aleksandra.
Ja poczułam się po prostu potraktowana jako, jako obywatelka Polski, jako śmieć.
Za wszyscy, którzy walczą o nasze kobiece prawa.
Bulwersuje ją wyrok Trybunału w sprawie aborcji i to mimo, że uważa się za osobę wierzącą.
Nie jestem ateistką, jestem osobą, która jednak jestem katoliczką i uważam, że ja z moimi poglądami, z moimi potrzebami też mam prawo wejść do kościoła i uważam, że mam, mam prawo modlić się w tym kościele o co chcę.
Kłócą się w niej dwie postawy, katolika i osoby, która ceni wolność wyboru, wolność innych. Dlatego zamiast chodzić na mszę do pobliskiej katedry, modli się w niej już tylko w samotności.
Mam bardzo dużo e, przyjaciół z kręgu L G B T. Jeśli ktoś próbuje wmówić na przykład, że moi przyjaciele tylko, tylko dlatego, że są jacy są e, i nie mają na to żadnego wpływu, są źli, e, nie wiem, zasługują na potępienie, czy już, już są potępieni z, z samej racji bytu, to uważam, że to, to, to nie jest tak, że to oni są źli, tylko ktoś się myli.
Straszenie grzechem przez episkopat od protestów jej nie odciąga.
Myślenie o pewnych rzeczach musi się w, w Kościele zmienić, bo w, w tym momencie takie wariactwo się zaczęło, można powiedzieć, robić taki jakiś e, kurczę, festiwal nienawiści do, do innych, do nawet siebie, do siebie wzajemnie. I uważam, że Bóg jest dobrocią A to, to, co się w kościołach dzieje, jest nawet po prostu sprzeczne z naszą religią i z, z tym, nawet czasami z, prze, z przekazaniami.
Przypomnijmy, wszystkich naszych bohaterów spotkaliśmy na manifestacji w Warszawie. Wszyscy zaprosili nas do miejsc, w których mieszkają. I tak wracamy do Dominiki.
Nie podoba mi się to, jak Kościół katolicki wchodzi w życie polityczne.
Była ochrzczona w tej płockiej katedrze. Niedawno była w niej, by złożyć akt apostazji, czyli oficjalnie wystąpić ze wspólnoty Kościoła. Zrobiła to mimo, że religia była kiedyś dla niej ważna.
Chodziłam na religię, chodziłam na oazy, na różne spotkania.
Nawet na oazy.
Nawet na oazy, tak. No tak jak mówię, bardzo intensywnie.
I co się stało?
Zaczęłam wątpić e, i poszłam do spowiedzi. Powiedziałam księdzu właśnie o tym, że zaczynam wątpić, że nie wiem, jak to jest z tą wiarą. Na co ksiądz mi odpowiedział, że e, ja nie mam myśleć, ja nie mam wątpić, tylko postępować według tego, co mówi mi Kościół. E, no i w tym momencie jakby upewniłam się w tym, że ja nie chcę ślepo podążać za kimś, ja chcę myśleć i mieć swoje zdanie.
Dzień dobry, jesteście pierwsi.
Co może zaskakiwać, na proteście spotykamy też osobę z niepełnosprawnością.
Poniedziałek, środa, no i teraz piątek, obecność konieczna.
Agnieszka od urodzenia choruje na rdzeniowy zanik mięśni, rzadką chorobę genetyczną.
Proszę?
Teoretycznie, o czym sama mówi, ona też mogłaby być dzieckiem usuniętym w wyniku aborcji.
Tak, tak, tak.
Mimo to jest za szerokim do niej dostępem.
Powinny kobiety mieć taką decyzję, ponieważ nie każda matka jest na tyle silna psychicznie, by wspierać dziecko, a jednocześnie sama się nie podłamać, ponieważ dla nas, dzieci niepełnosprawnych, rodzic jest bardzo ważny, jest dla nas ostoją. Jeżeli rodzic jest słaby, to i dziecko jest słabe, ponieważ my widzimy, kiedy naszym, naszym rodzicom jest ciężko, a wtedy wchodzi poczucie winy. Czy my powinniśmy dalej żyć, skoro tak bardzo niszczymy im życie?
Kiedyś była pod stałą opieką matki, dziś narzeczonego. Nie wie, jak zachowałaby się, gdyby była w ciąży, a jej dziecko miałoby to samo schorzenie co ona.
Co jakiś czas patrzę na siebie w lustrze i widzę, jak słabnę, widzę, jak mniej mogę zrobić. To takie jest umieranie ciała. Duszą jesteśmy zdrowi, ja normalnie ruszam nogami, rękami, czuję, jakbym mogła wstać, ale brakuje mi sił. I gdybym wiedziała, że moje dziecko stanie przed lustrem i będzie widziało, jak chudnie, jak traci siły, będzie się zastanawiało, czy za miesiąc będzie mogło tak samo dobrze oddychać, wolałabym mu oszczędzić tego cierpienia.
Jednak w ulicznych protestach już dawno zaczęło chodzić o coś więcej niż tylko o aborcję. A czy wy myślicie, że w ogóle dzisiaj politycy was rozumieją?
Nie. Oczywiście, że nie.
Co, czego wy chcecie?
Przepraszam, ale, przepraszam, ale politycy to jest banda dziadów, w większości facetów. Ja nie chcę, żeby po prostu ludzie, którzy, przepraszam za wyrażenie, są jedną nogą w grobie, mówili mi, jak mam żyć i narzucali mi swoje wartości. Tak. Jakby, jednak jakby nie patrzeć, ja jestem przyszłością tego kraju i ja powinienem decydować o tym, jak ta przyszłość będzie wyglądać.
To jest bunt przeciwko władzy, no tak.
A może to o to chodzi, że młodzi ludzie dzisiaj mają właśnie takie rzeczy na swoich transparentach, które mówią o klimacie, o służbie zdrowia, o wolności. I to są rzeczy, których ich politycy, którzy są w Sejmie, w większości to są starsi ludzie, po prostu nie rozumieją. Wy się nie łączycie jak puzzle, które do siebie nie pasują.
Mhm.
I stąd te tłumy na ulicy.
Tak, starsze osoby chcą nam pokazać, że oni mają rację, e, że oni wiedzą więcej o świecie e, i że to oni będą nami rządzić. Tak wygląda w tym momencie polityka i tak wygląda nasz Sejm.
Chcą to zmienić, dlatego od ponad dwóch tygodni uczestniczą w protestach. Nie tylko młodzi, nie tylko w Warszawie. Deklarują, że na proteście spotkają się jeszcze nie raz. Radomir Czarnecki, T V N dwadzieścia cztery.